Czyli mamy Iława Olsztyn 6:32. 30 zł 20 groszy. Proszę bardzo.
Dzień dobry. Serwus, 5 sierpnia, godzina 7:20. Jesteśmy w Olsztynie i z Olsztyna robię sobie małą wyprawę do swojego miejsca zamieszkania. Na termometrze jakieś 19 stopni, ciepło. Dzisiaj ma być 25-26. Zaczynamy powoli przygodę. Kilometrów będzie jakieś 132. Myślę, że 140 się ukręci bez problemu. Będzie kawka, będzie hamak, mały odpoczynek. Olsztyńska starówka. Olsztyńskie żurawie. No i dobra, wyjechałem z tego Olsztyna. Jakieś szybkie zakupki w Biedronce, woda, bułka słodka, coś na przekąskę. Także reszta okaże się na szlaku. A oficjalna nazwa szlaku Szlak Grunwaldzki. Dokładnie nie wiem, ale z tego co widzę, co chwila są oznaczenia koloru zielonego, więc mogę przypuszczać, że jest to właśnie szlak zielony, szlak grunwaldzki. O kurde, jakie tutaj są wyboje.
Szlak zupełnie mi nieznany, także nutka emocji gdzieś tam jest. O, są oznaczenia co chwila koloru zielonego. Łyna. No właśnie, a co do rzeki Łyny, to tym właśnie szlakiem będziemy przejeżdżać koło jej źródeł. Ale ładna chałupinka. Koło jej źródeł. Będziemy przejeżdżać także przez Grunwald, pola bitwy pod Grunwaldem. 1410, wiadomo. No, co jeszcze takiego będzie ciekawego na trasie? Wzgórza Dylewskie. Fajny podjazd. O kurde. Leśniczówka. Piękna. Z czerwonej cegły. O ja pierdzielę. O nie, muszę złapać kierownicę dwoma rękoma. Kurna, tu mamy ciągle podjazd. Na bordowo. Ciągle 10-11% nachylenia od samego początku. O matko. W ogóle jakoś na początku ten szlak zaczął się z takimi podjazdami. Ojej. Ja pierdzielę. Ostatnio zmieniłem łańcuch. Szósty. Kaseta przyjęła bez problemu. 12-rzędowa Sremoska NX. Teraz wleciał łańcuch od GX-a. Nie wiem, czy to po prostu odczucia, że jest znowu nowy łańcuch, czy... Ale mam takie wrażenie, że zmiana biegu jest taka jeszcze szybsza niż w tym NX-ie, na tym łańcuchu NX-a. Takie mam po prostu wrażenie, aczkolwiek może tak jest. No jest taka zmiana biegów bardziej precyzyjna. Bałem się, że może nie przyjąć, ale jest wszystko w porządku. Zmiany tak 1100, no teraz trochę przeciągnąłem, 1300, prawie 1400, ale to też z tego względu, że nie wiedziałem, co robić, czy jeździć do końca, zjeżdżać łańcuch i kasetę, czy wymieniać. No ale jednak podjąłem decyzję, że wymienię i super przyjęła. Na każdej zębatce chodzi, nie przeskakuje.
No i dobra. Wycieczka dalej trwa. Na liczniku mamy 20 km za nami. Średnia prędkość 18,8. Dystans do celu 107 km. Także jeszcze sporo przede mną. Ja sobie jadę ciągle takim laskiem. Także jest bardzo przyjemnie. Kolejny raz Łyna. Mała elektrownia wodna. No, a my będziemy przejeżdżać obok jej źródeł. Co to za jeziorko? O, zobaczymy, może będzie jakaś nazwa. Jezioro Łańskie. Proszę Państwa. Jezioro Łańskie. A, bo w sumie mijaliśmy taką miejscowość, parę domów Łańsk. Kościółek. Tu jest jakiś stary cmentarz. Szlakiem kajakowym Kurki płynął w 1958 roku z grupą krakowskich studentów ksiądz Karol Wojtyła. Później najlepszy papież. Późniejszy papież Jan Paweł II. No i najlepszy. Stary cmentarz.
Johann Brzoska, urodzony 9 październik 1866, 25 listopad 1941. Karl Brzoska, 1861-1920. Nieźle. Zobaczymy. Takie cmentarze zawsze robią wrażenie. O, tutaj to są daty. 1812, 1888. Jakiś rodzinny. Bunia. 30 kilometr. Cały czas po lesie. Co chwila jakieś ośrodki wypoczynkowe. O, ale super widok. Warmia. Wlewkę. O ja pierdzielę, kolejny podjazd. Nie, toż to kuźwa. Co tu się dzieje? Ale tak w sumie od połowy. Druga połowa za nami, na szczęście. Ja pierdzielę. Normalnie jak w jakimś Beskidzie. Brzeźne Łyńskie. Dobra. 30 parę kilometrów za nami. My jedziemy w prawo. Tak jak mówi nam nawigacja. O, leśna autostrada. Szuterki idealne pod gravel. Jak to mówią gravelowcy. Także zapraszam na gravel na Warmię.
Kolejny jakiś stary cmentarz. A cmentarz wojenny w Orłowie. Pochowanych jest 1101 żołnierzy rosyjskich, onuców i 326 żołnierzy niemieckich poległych w sierpniu 1914 roku. Czyli onuce i szwabki sobie tutaj spoczywają. Coś. Halden, Orlau, Gefallen, 23 sierpnia 1914 roku. Frinst Wleigelt or York. No jest tego trochę. Dobra, jedziemy dalej. Kawałek drogi jeszcze przed nami. Ba. Kawiarenka jakaś. No. Łyna. Tutaj gdzieś już będą jej źródła. Gdzieś tutaj już będą jej źródła. Źródlana wioska Łyna. To zaraz wszystko się dowiemy. Kamień profesora Romana Kobendzy. 400 metrów, 600 kroków, 149 stopni. Kawiarnia, pamiątki, parking. A gdzie te źródła konkretnie? Nie, zobaczymy.
Oho. Pięknie. Młyn, tak? Młyński. Kiedyś. O kurde. Młyński młyn. No oczywiście w okresie bitwy o Łynę zajmowała go armia Onuców. A w czasie II wojny światowej znajdowało się tu więzienie. Budynek po wojnie jeszcze przez kilka lat pełnił funkcję młyna. Onuce tu siedziały. Pierdolone. Dobra, jedziemy dalej. Źródła rzeki Łyny. W tak pięknych okolicznościach przyrody proponuję zrobić i wypić sobie kawkę. Zjeść ciasteczko, bułeczkę z kiełbaską i może zeróweczkę, albo nie, zeróweczkę się wypije na pola Grunwaldu. Kurde, ale mam chęć normalnie wskoczyć do tej wody. Ja pierdzielę. O kurna, co tu się stało? Co, tu palniczek się odkręcił. Już się bałem, że coś, kurde, mała awaria jakaś. Ale chce mi się kawki. Ja pierdzielę. Masakra. Masakra. Dobra. Kawiareczka, kawiareczka, panie, kolego, kawiareczka. Tak. Odpalamy. Proszę, za pierwszym razem. O, tu trochę wieje.
Żniwa w pełni, a my kurna dzierżymy szlak grunwaldzki. Ja pierdzielę. Nie wiedziałem, że aż tak trudny jest. Masakra. Masakra. Non stop lasy, gęste lasy, krzakury, łąki i podjazdy. Niekończące się podjazdy. Masakra, ale dobrze. Dobrze. Jak człowiek tak męczy, to ma takie lepsze, pozytywne przemyślenia. Grunwald. Tu stoczono wielką bitwę między zakonem krzyżackim a Polską i Litwą. Chwała bohaterom. Ale tu się prażyli. Podjedziemy tam pod pomnik. Co roku tu jest inscenizacja bitwy. 15 lipca. W tym roku też. Byłem kiedyś, ja pierdzielę, z 15 lat temu może tu byłem na inscenizacji. O masakra, nie? Ile tu jest ludu. Coś niesamowitego. Tu pod spodem jest muzeum, a tu jedziemy pod pomnik.
Tu się wszędzie napierdzielali. Kurczę, jak jechałem, to minąłem, mogłem zajechać. Kopiec Jagiełły był po drodze. No ale już kurde. Tu się spieszyłem, bo zaraz muszę sobie wypić piwko. Kuźwa dzierżę te dylewskie wzgórza. Ale kurde, jest wymagający szlak. Naprawdę. Powiedziałbym, że troszeczkę kondycji trzeba mieć. Niby dużo nie jest, 130 km, ale naprawdę jest wymagający. Jestem ciekawy, ile przewyższeń. No i dobra. Jesteśmy na Górze Dylewskiej, wzgórzu. Chwila i sobie wejdziemy na wieżę obserwacyjną, widokową. O matko. Góra Dylewska. 312 metrów nad poziomem morza. Nie wiem, czy oficjalnie na takiej wysokości może to się nazywać góra. No ale jak napisali, to pewnie tak jest. Dobra, wejdziemy jeszcze na wieżę i spadamy do chałupy. Ojejka, ale się styrałem. Masakra. No ale teraz już będzie z górki. Jesteśmy na 312 metrach. A moje miejsce zamieszkania i ława na 109. Także już będzie z górki.
Dobra, jedziemy. Nie ma czasu, trochę się przeliczyłem dzisiaj. Myślałem, że będę koło 14, a już jest pół do piąta. Kurde, średnia 17 z kawałkiem. Nie wiem, upał, wszystko. Wszystko sobie tutaj. O, gleba jeszcze na przerzutkę, masakra. Kurde. Rower się przewrócił, ale na szczęście nic się nie stało z napędem. Będzie jeszcze trochę podjazdów, ale no już poziomice pokazują jasno. Będziemy zjeżdżać w dół. Kierunek Glaznoty. Wiadukt kolejowy. Starej linii kolejowej Samborowo-Działdowo. Po wojnie rozkradziona przez Onuce. Wojsko radzieckie, sowieckie, orków pieprzonych. Co do śrubki. Szyny, wszystko rozkradzione. Nawet wiadukty, te, które były stalowe. Ale dwa piękne przetrwały. Trasa chyba miała 25 wiaduktów, jak dobrze pamiętam. Ale jest piękny zjazd. Piękny wiadukt. Glaznoty. Całe szczęście odrestaurowany. No kurde, niszczał, ludzie rozkradali kamienie. Ale jest. Piękny. A tu kolejny wiadukt. Mówię, na tej trasie było, żeby was nie skłamać, ale później sprawdzę, około 25 wiaduktów. Super. Światełko w tunelu.